Siema, siema. Kochani, pierwszego maja. Jesteśmy na Mętnie. Dzisiaj dzień mocno treningowy, w niedzielę zawody, także rozkładam graty i dzisiaj troszkę będzie inaczej. Będzie dużo z klaty nagrywane. Stanowisko dwadzieścia osiem, bo są jakieś zawody, nawet nie wiedziałem. Są jakieś zawody, miała być jedyneczka, ale jest dwadzieścia osiem. Zobaczymy, czy odda, czy nie odda. Widzimy się za chwilę. Stanowisko mamy rozłożone już dwie wędki. Dzisiaj naprawdę gruby trening będzie, bo trzeba jakoś wypaść. Nie łowię daleko, bo nawet nie mam jak, bo tu kiedyś, tu w tym miejscu kiedyś była wyspa. Także jak to wygląda. Ciepło się zrobiło w ogóle fest. Ja się wbijam w szelki. Okulary mi zaparowały. Wbijam się w szelki i widzimy się z perspektywy klaty. Rybka chodzi, będziemy łowić gdzieś tutaj. I co tam dzisiaj w kotle, już wam pokazuję. Muszę sobie tu wszystko poprzestawiać. Dzisiaj mamy tak. Zanęta, finest, zanęta, kryl. Rozrabiane trzy do jeden, trzy miarki zanęty, jedna wody, pelecik, aler i te czerwone to są takie krylówki. Peletu generalnie trzy miarki i jedna miarka tego kryla. Klei się spoczko, rozpada się spoczko. Dobra, co ja tu mam jeszcze dzisiaj? Pieczywko fluo. Kupiłem sobie ostatnio cztery kolorki. Żółty, różowy, chociaż w kamerze wygląda jak czerwony, pomarańczowy, zielony. Coś na pewno dzisiaj użyję. Tu mam jakieś dopalacze, w zasadzie już mi się kończą. No i cały arsenał. Łod, błosmo. Także bierzemy się. Bierzemy sobie wędeczkę. To jest trzonek z Matrixa. Zobaczymy, czy ja w ogóle założę na niego Prestona, bo bym chciał założyć dużą dwudziestkę. Zobaczymy, czy to w ogóle ma prawo bytu. Powinno mieć. No i taki podajniczek. Weźmiemy sobie dzisiaj dwa razy. Haczyczki swoją drogą. Jeszcze nie wspominałem, pudełeczko od Mikołaja, Klasunia, Szyszunia. Co ostatnio sobie wiązałem na kukuryckę, ale nie kupiłem kukurycki, bo dziś święto. Także wezmę sobie czternastkę. To są w ogóle nowe haki, jakie będę używał z Matrixa i nie pamiętam, jak się nazywają. Ten w każdym razie to jest y, z tej serii Method, Method Carp, coś takiego. I on, nie wiem, czy to będzie widać, widać, jest zagięty. Tak jakby ściągnięte z kółem jedynek od góry. Także dzisiaj wleci na pewno sobie ten haczyk, żeby go sprawdzić, co i jak tam. Nie będę się cyrtulił i od razu go zakładam. Nawijamy albo nie. Momento. Wrzucimy sobie do wody, sprawdzimy jak dno. Także samym podajniczkiem na razie. Zobaczymy, czy coś tu kurde. Jakbym sobie tak chciał łowić. Wygląda całkiem spoko. Boję się trochę tych odjazdów, bo tu krzoki na bank. Także będzie trzeba od razu ciągnąć. Fatalnie.
No dobra, tak jest git. Dobra. Podajnik, haczyk założony, czas na przynętę. Zaczniemy sobie ghosta, ciemniejszego. One są dwukolorowe, białe i takie, takie nie wiem, żółtawe. I tak to wygląda na... Ła. Fajnie. Hmm. Śmiesznie, bo jak ja to tak wszystko powiązałem, to będzie dupa blada na zawodach. Czemu mi to spadło? Nie powinno. Że tutaj się te quick change bity to są czasami, wam powiem, do tarcia chrzanu się nie nadają nawet. Dobra, teraz powinno być git. Wygląda to w ten sposób. Bierzemy formę. Cyk, fryk. Zaczniemy sobie pelecikiem. O. Mamy nabite. I do tego damy sobie czapeczkę z zanęty. I finalna kanapeczka wygląda tak. I cyk do wody. Nowe ustawienie wędki. Tu podpórka dolna na tej nodze. Ramię. Odpalamy stoper i czas leci. Kurde, blaszka wam powiem. Nie będę oglądał tego, jak to się nagrało. Po prostu będę to nagrywał i będę oglądał to w domu. Właśnie miałem branie i jestem zły, ale to takie armagedonowe. <clears throat> Oczywiście się spięła, bo chciałem włączyć nagrywanie, zapomniałem włączyć nagrywania. I dziękuję Essa i do przodu. Znowu nabijamy. Lekka czapeczka, dosłownie ciupkę, gotowe. I wrzucamy to. Będzie owocne, jeśli w pierwszym rzucie już było fajnie, to będzie fajnie.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
No i kurde, powiem wam, drugie podejście poszła, ale to było strasznie mocne branie, pieruńsko mocne.
What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things.
Pierwszą
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna
No dobra, kochani, trzeba podsumować to dzisiejszy nieudany trening wędkarski, bo jeszcze rano był trening siłowy, bo się człowiek trochę musi wziąć za siebie. Jak widzicie, za mną już graty spakowane. Została już tylko droga do fury, zapakować furę, podsuszyć jeszcze trochę siatę i kierunek dom. Co ja mogę powiedzieć o dzisiejszym dniu? Fajnie się zaczęło, bo naprawdę fajnie się zaczęło. Pierwszego brania to już w ogóle zwariowałem przy pierwszym rzucie. Coś tam się działo przez pierwszą, powiedzmy, godzinę i fajnie. No trzy ryby wyjęte, jak widzieliście. Ciężko jest mi powiedzieć, o co chodzi. Mam klątwę mętna. Przyjdzie ten moment, że w końcu zacznie wychodzić. Tymczasem ja się z wami żegnam. Widzimy się w niedzielę. Wy będziecie to pewnie widzieć w tygodniu, ale dzięki, trzymajcie się, cześć.